Hej, siemanko, z tej strony Dropsik, na kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj z nami jest Smolax, dzisiaj gramy w Deathruna.
Siemaneczko, siemaneczko, ziomeczki.
I moim celem na dzisiejszy odcinek to jest wbicie 80 tysięcy punktów. Zostało mi tylko 1000 punktów do wbicia. I w sumie postaram się do końca marca może 79 tysięcy.
Jak to? Ile masz punktów? Czemu na stronie pokazuje 78?
A nie mogę tutaj napisać komendy.
No nie, jestem... A nie, runnerem, dobra.
O nie, okej.
Nie, jestem tym śmiercią.
Patrz, a nie widać tego, kurde. Śmiercią jesteś?
No nie lubię być śmiercią.
Ej, nie ma Minecrafta. A nie ma Minecrafta dźwięki. To przepuść mnie, wiesz, przepuść mnie, nie? A, o. Niestety byłem zbyt...
Przepuściłem cię?
Nie. Niestety byłem zbyt wolny, żeby zdążyć przepuścić, żeby mnie Bartek zdążył przepuścić.
No nie obczaiłem, zbyt duża fala tam przeleciała.
Ja, no. No, busta zużyłem przypadkiem. A. No gdzie tu jest? A, ty usunąłeś.
No.
No, musimy się zatrzymać. I...
Dawaj.
Jep, jestem. Jestem już kolejnej. Kolejnej. Po prostu będę informował, kiedy przychodzę już całą tą pułapkę. Ojej, tu już sam spaliłem sobie bieg. Ktoś wyszedł, beka.
Dobra, przelatuj.
Już a tutaj, tak? No nie wiem w sumie na jakiej jesteś pułapce. Ostatnia chyba. Tak, jej!
O kurde, ale ty jesteś dobry.
Pierwsze miejsce, jej!
Niespodziewane.
Gold Medal Awarded. Właśnie widzowie, jeżeli teraz oglądacie, zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję na moim kanale i co jeszcze?
Dobra, to ja jednak zostawmy.
A, wspieranie. Są nowe plakietki, są plakietki? Się nazywa plakietka?
O lol, pierwszy. Jeszcze na zielono.
Dobrze. No. Plakietka się nazywa?
Tak.
Wspierania. Są nowe plakietki, za które bardzo dziękuję Jolo, bo je rysowała.
Tak.
Mój pomysł, ale Jolo wykonanie. Więc bardzo dziękuję.
Ej, ale wiesz co, ja bym ci mógł teraz narobić tyle montażu. Chcesz montować?
Mam całą noc.
A, no to teraz nie, no to teraz możecie tutaj zobaczyć te plakietki, pyk, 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 pyk.
Ale nie przeklinaj.
No to są te wszystkie plakietki, bardzo dziękujemy Jolo. <laughs> I teraz to zmontuj. <laughs>
Ja nie mam takich dźwięków, co takie pyk, pyk, pyk.
Ale na moje pyk.
Ale nie mam...
Na moje, jak ja mówię pyk.
A twoje. A, okej.
No, miała być surówka. Ja nie mogę.
Mówiłem, czy chcesz montować. Dlatego zapytałem cię.
A to będę musiał, jak ja będę musiał zrobić te plaki? A nie. Nie wiem.
Przecież masz je w tej wielkiej rozdzielczości.
To po prostu dawać je tam, tak? A, okej.
No tak. Chyba.
No, oczywiście widzowie, to jest montaż na żywo, nie? Każdy mój materiał tak wygląda, że ja staram się bardzo go montować na żywo, nawet już myślę, jak go zmontuję.
Bez kitu.
Widzicie, wcale nie jest tak, że korzystam, póki Bartek jest, bo jest późno w nocy i
Jest północ 20.
no, a Dropsikowi się tak chciał nagrywać, bo dzisiaj miał zły dzień, ale już się naprawił, bo się przespał i obudził się i zobaczył miłe komentarze na temat jego nagrywania, więc
Pozdrawiam.
dlaczego ty pozdrawiasz?
No bo tak.
A, może a w sumie pozdrawiam, bo może ta osoba ogląda ten odcinek.
Jeśli wiesz, że chodzi o ciebie, napisz w komentarzu jabłko.
To dokładnie. Tak. Napisz komentarz w komentarzu jabłko ta osoba.
A cała reszta niech napisze ananas, to wtedy przypnie wam dropsik serduszko.
O nie, dlaczego jest pin... <laughs> Bo piosenka jest Apple i jest jeszcze...
Co? A, pineapple pen.
<coughs> No. O Boże, nie idzie totalnie.
Ja chyba jestem pierwszy. Nie chwaląc się.
Ten fragment powtarzałem chyba 4 razy.
Chyba jestem pierwszy. Oj, tak. I wiesz, ile ja mam złotych medali?
Ile?
193.
No ładnie. No bo to jest za pierwsze miejsce za każdym razem, nie?
No wiadomo, no złoty medal jest za pierwsze miejsce. Może też bym sobie wbił takie 80 koła. Ale mi jeszcze...
Masz już przecież.
<laughs> Na YouTubie.
<laughs> No tak, no masz, no.
A i czajcie to, że w ogóle nie chcemy przyjąć do tej grupy Gimpera, ze względu na to, że mam zbyt dużą ilość subskrypcji?
A ja nawet nie wiem, nie sprawdzałem maila dzisiaj.
Znaczy, tak obstawiamy. Czekaj, to ja ci sprawdzę.
Ale to nie jest na tym mailu, przecież. Bo ty nie masz kontakt do dropsik kontakt dostępu.
Ja...
Ja, no ty nie masz, ty masz tylko do tego głównego, co jest konto YouTube, a nie do tego, co jest...
Nie miałeś przekierowania ustawionego? I tak myślałem, czy nie wrzucić pozostałych zakończeń na kanał z Cyberpunka, ale faktycznie jak cały czas mi suby idą w dół.
No nie, ale jak? Znaczy zakończyłeś już na...
Ale że pozostałe zakończenia bez pary.
Zakończyłeś już? Ale zakończyłeś już typowo jedną setę.
Tak, tak.
No to nie.
Tak. No ale ktoś mnie pytał w komentarzu, czy zrobię pozostałe.
No to możesz dać na przykład ten linka dla wspierających, to będzie zachęta dla niego, że kupi wspieranie. Możesz dla wspierających dać na przykład to zakończenie, nie? Cyberpunka.
O nie głupie. Ty, ale ty jesteś mądry. Przez chwilę mi to przeleciało przez myśl. Ale mówiłem, nie wiem, bo w sumie nagrałem już jeden odcinek.
No, nie dziwię się.
Ale no nagrałem...
Nowa mapa?
Nie, ja nie grałem.
A nie, dobra, bo tak nie pamiętam tego początku tego fragmentu. Sorry, ci przerwałem.
A też tak mam z niektórymi mapami. A nawet nie pamiętam, co mówiłem.
O tym, że myślałeś nad tym, czy właśnie nie ustawić dla wspierających.
Mam jeszcze jedną, jutro nową nagrywkę mamy, bo jesteś wspierającym, więc też musisz być.
Uuu. Na szczęście mam czas, bo mam kręconą kostkę, więc i tak nigdzie z domu nie wyjdę.
Tej mapki. O, napiszcie zdrówka dropsik, to wam przypnie serduszko.
Tak, tak, przypnę.
<laughs> Więcej montażu. Nie zapomnijcie o subskrypcji na kanale, bo kurde...
Zbliżamy się do 11 tysięcy.
Tak, a 61 łapek to jest kolejny odcinek.
61?
Tak.
Ale nie doceniasz moich widzów. Nie.
No to pokażcie swoją moc, pokażcie, że potraficie pobić te 61 i dać o wiele więcej.
No.
No i co jeszcze?
No w sumie co, no nic no. Trzeba grać.
Zaraz pierwsza w nocy.
Ja no.
<laughs>
Zaraz. No pół godziny to jest dużo. Gdzie jest? Tu.
Tutaj. Gdzie jest? Gdzie jest? Coś tam.
Ale coś takiego było, nie? Gdzie jest, gdzie jest, gdzie jest?
No. Florian?
Czekaj, czekaj, nie, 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 nie.
Florian?
Nie, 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 nie. Gdzie? Kurde. Ale to jest, to było z fragmentu bajki Miś w niebieskim, duży, Miś w dużym niebieskim domu. I to było gdzie jest, gdzie jest, gdzie jest?
To nie oglądałem tego.
A nie pamiętam co. Ja wam to wkleję. Widzowie.
Gdzie, o gdzie, o gdzie jest zjawa? Gdzie, o gdzie, o gdzie jest zjawa?
Ty, kurde, dropsik, nie za dużo tego montażu na odcinkach. <laughs>
Będzie git, zobaczysz, kurde.
Piąty.
Tylko będę musiał dokładnie po prostu przesłuchać ten materiał, żeby pamiętać, co mam sobie pododawać.
Jezu. Pida mnie złapało. Złapało. O. W ogóle pisałem z ludźmi od tego chatbota, co nie?
Fuzbota.
Co? Nie, Fuzbot nie działa.
Fuz.
Znalazłem alternatywę, co ci mówiłem, że nie działa. Mówiłem ci, że jest, no i mówiłem, że nie mogę połączyć kanału, no i pisałem dzisiaj do nich.
A no. A no, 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 no.
No to jest takie spoko, że mogę...
A coś napisali ci, czy coś?
Wbijam do nich. No, tam powiedzieli, że muszę mieć konkretny streama, żeby to połączyć.
O, widzisz?
Ale...
Może się uda.
Może. Ile masz punktów?
79 409.
77 934.
Ile? 70.
79 934.
To masz więcej.
Jak to?
No ja mam 79409.
No, a ja 77934.
Aha, 77, 7, 9. Takie.
Jakim cudem cały czas nie mogę cię dogonić, jak ja mam wyższe miejsca?
No bo miejsce nie ma nic znaczenia przecież.
Serio? Każdy run tyle samo?
Tak.
No to kity to jest.
Miejsce nie ma znaczenia, po prostu to jest punkt za checkpoint. O, <laughs> Boże, cofnąłem się. A, free.
Jest free run. Ju. Za każdy checkpoint po prostu jest ileś punktów, dana ilość punktów.
No a czekaj, po ukończeniu meczu sprawdź, ile dostaniesz, ok?
No ja zawsze dostaję 116. Znaczy zależy jaka jest mapa długo.
Czekaj, bo teraz mam a teraz dostałem za checkpoint 20. A teraz znowu 20. Ty ile dostajesz?
20.
A, czyli to jest zależy od checkpointa chyba.
Znaczy pierwszy dostałem za 10.
Ja też chyba za 10, no.
Pierwszy checkpoint. Drugi był 20, a trzeciego nie doszedłem jeszcze.
To jest znowu 20.
Czwartym jesteś już przy tym? Przy czwartym?
No.
Tutaj gdzieś był checkpoint, że dostałem kolejne 20 punktów? O, kolejne 20 punktów.
No, drugi będę. Dostałem 24 tokeny. Za ukończenie.
Ale to nie tokeny, tylko points.
Aha. <gasps> Tutaj nie ma nic o points.
Co no, rola, poniżej jest points. To miejsce nie ma znaczenia.
Nie, powinien to naprawić.
No teraz jak już koniec prawie serwera, bo coś poprawiać.
Ja potem będę grać na Bedrocku. Lol.
No, ja nie mam bedrocka.
Vito zaczął nagrywać z Bedrocka.
<laughs>
Ja ci mogę odpalić jakiegoś Bedrocka.
Jakoś. Jakiegoś. Czy żeby zagrać bedrocka, trzeba się przejść weryfikację dwuetapową. Na koncie, tak.
E?
No ty masz te premki pokupowane.
Nie. Ale nie. Z mojej zwykłej premki, na przykład to, co jest od Kasi. Jeszcze mam od...
A, no bo to jest kod tylko, nie? Bo to wystarczy ten kod aktywacji.
Jeszcze <laughs> chyba... Ale ja nie pamiętam, czy ja poodbierałem te kody, szczerze mówiąc. Ale to i tak Windows 10...
Znaczy na pewno na swoim głównym miałeś chyba.
Windows 10 nie powinien chodzić drogo, jak te kody tak latały sobie. Będąc szczerym w sumie.
Jest troszeczkę drogawy.
Tak?
Mhm. Co tutaj się dzieje? Dlaczego nie mogę biec? A, bo tu to jest, dobra. Ej, kurde. Znaczy mi się nie zdaje, żeby tak drogo, bo tak...
O.
Nie wiem, nigdy nie było jakiegoś mega takiego hype'u na te konta. Moim zdaniem.
Jakim cudem? Jakim cudem?
Co?
No jakim cudem oni tak przychodzą, że nie dostają żadnego...
Co, zatrzymania, czy co? Ty pajęczynie?
No. No. Ich nic nie zatrzymało.
Wystarczy chyba delikatnie boosta, delikatnie dosłownie na tym, żeby checkpointy tylko wdupnąć. Nie wiem, kiedyś byłem dużo bardziej wyskilowany w tą grę. W sumie ty możesz pamiętać, jak grałem dzień w dzień na Discordzie z osobami z Discorda. I tam co chwilę to byłem pierwsze miejsce, drugie, a teraz no to tak troszeczkę...
Nie lubię strasznie Deathruna. Deathrun mi się kojarzy, jak nie miałem jeszcze premki. I był taki serwer polski Deathrun. Polski serwer Deathruna. On się nazywał Tiger? Coś tam Tiger, od właściciela.
I Jezu, to było takie zarąbiste. Drugi.
O, zarąbiste? Mówi, że źle ci się kojarzy.
Co?
Mówi, że źle ci się kojarzy, że nie lubisz, a mówi, że...
Co?
No powiedziałeś, że nie lubisz Deathruna przez ten serwer, a...
Nie, że właśnie lubię. Lubię Deathruna. I dobrze mi się kojarzy. <laughs> Może faktycznie coś porąbałem. Nie wiem, musisz to sprawdzić w montażu.
No powiedziałeś, że nie lubisz Deathruna i później powiedziałeś, dlatego dobrze mi się kojarzy.
Nie, nie.
Takie, co jest?
<laughs>
To się nie łączy, wytyfy.
Może, no ja śpię już trochę, nie? Jestem dzisiaj od której na nogach?
No kurde.
Ja w ogóle przez to, że ja wstałem tak wcześnie, ja myślałem, że to, co graliśmy dzisiaj w Fortnite'a i tak dalej, i tak dalej, to był dzień wcześniejszy. Ja tak...
Dzisiaj graliśmy w Fortnite'a?
No właśnie, <laughs> graliśmy. I ja tak mówię Emilii, ej Emilia, ja grałem dzisiaj w Fortnite'a? Tak coś mi świtało. Ona mówi, no przecież mówiłeś, że ten, że grałeś z Dropsikiem i Blokiem, że prawie mieliście wina.
Kolejna arenka. Chyba dwa teamy, albo jeden team, albo team i ten, jeden.
No 7 osób chyba było. A my graliśmy trójki, no to 3.
No, a niestety ja miałem loa strasznego. Nie, ja miałem z tobą, nie z Blokim. Ja miałem z tobą taką akcję też.
Bo Blokia wywaliła. Chyba. Wtedy.
Nie wiem.
Jesteś tym, śmiercią.
O lol, nie zauważyłem.
Biega chłop. No nie. O Jezu, dropsik.
<laughs> Nie.
Dlaczego?
Nie. Ale w sumie i tak, kurde, zgubiłem, bo i tak czy siak, czy przyjdziesz, czy nie nie, w sumie jak nie przyjdziesz, to nie zdaniesz punktów. <laughs>
Ja i tak to przejdę.
O Boże, ile osób puściłem.
Mnie między innymi.
Nie, jak ja ciebie widziałem, dlatego właśnie się skupiłem, że puściłem dużo osób. Jest takim wyznacznikiem.
Papa, papa, twoje. Rim pim pim, rim pim pim, skończył mi się dżin. Ojlele, ojlele, co tu dzieje się?
No co to było?
No myślałem, że dasz się oszukać, no. Aha, już mi się nawet nie chciało.
<laughs> Dobra. Cześć. Biegnij. No, biegnij, mówię.
A, już myślałem, że znowu chcesz mnie oszukać.
Nie. Oj! Udało ci się?
No, stary.
Dobra, bo tak myślałem, że już przeleciałeś, a tak widzę, że tam jeszcze skoczyłeś chyba delikatnie ten bloczek. Nie wiem, takie... Nie chciałem tym razem zrobić.
Jestem taki wyskilowany, że tak rekordu przez ciebie nie pobiję. No. Rekord właśnie już jest nie do pobicia. Minuta 30, właśnie bym skończył.
A kończę dopiero za 3, 2, 1. Ale złoty medal wleciał.
Co robiłeś pierwszy?
A ile masz punktów teraz?
O, teraz jest chyba różnica. Za każdego killa dostaję.
No właśnie. A to ile masz punktów?
No nie powiem.
No powiedz.
Nie.
No dawaj, no.
Nie.
No powiedz.
Nie.
Ale on jest hamem, widzowie, ham.
Ja, hamburger.
I no czemu ich nie zabijasz?
No bo mam tylko tu jedną.
Uważaj. O, dobra, teraz się wracaj. Tam na sam początek, pod portal. Dobra, teraz tu, zaraz będzie.
Nie, nie mogę.
Tu, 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 drugie, drugie, drugie. Dobrze. Teraz cofnij się. Szybko, cofaj się, cofaj się. O tu, dobra. Ale za szybko uruchomiłeś.
Ale nie wiem, jak to działa w ogóle, nie wiem, to tak. To nie uruchomię.
Odpycha. O, tu, czekaj.
Aj. No, a nie mogę tego kliknąć nawet.
Nie możesz, bo nikogo nie było w pobliżu.
O nie! O nie!
Ja!
Najgorzej.
On tak chciał cię oszukać. Ej, o, wybuchłeś.
O! Nie ta miniaturka.
Miniaturka.
<laughs> Nie ta pułapka.
Tutaj odpychasz ich, odpychasz.
Jak to działa w ogóle?
To masz takie TNT pod sobą i one odpycha ich w tą ścianę.
Aha. No, chłop zrobił. A, mnie porobiła ten śpiew.
Nie porobiła, umarła.
Umarła?
Ile dostałeś punktów?
Nie wiem.
Ja nie mogę.
Nie wiem, nie wiem.
Tutaj masz napisane.
96.
<clears throat>
A ty?
143. O, runner, dobrze.
To nie wiem, co musiałbym zrobić.
Jesteś śmiercią?
Nie, jestem runnerem. I am a runner.
Ej, ja jestem runnerem.
No, to dobrze, że jesteś runnerem.
Znaczy śmiercią, bo ktoś wyszedł.
O, <laughs> czyli punkty. O, nawet nie muszę skakiwać, dobra.
Dobra, zostawmy kolesia.
O, a się zmieściłem idealnie. Turu, tu, turu, tu, tu. <gasps> O nie! Kurde, widzowie, napiszcie, czy chcecie więcej odcinków z Smolaxem. Ja wiem, że macie już go dość, bo nie jest na każdym moim odcinku. Ja wiem, ja wiem. Ale no wiecie, ja lubię z nim nagrywać w sumie, bo to jest jedyna osoba, z którą po prostu tak, nie wiem, nie czuję jakiegoś spięcia w nagrywaniu i po prostu takie, że kurde, muszę uważać, co mówię, bo ta osoba coś o mnie pomyśli. A Bartek to jest takie, okej.
<laughs> Okej.
I on nic nie powie, po prostu jest...
<laughs>
O, źle obliczyłem długość tego bloczku.
Ale dobrze celowałem, bo ten taki... O, się wystraszyłem. Teraz. O nie. Myślałem. Kurde. Kurde felk. I... Halo, Bartuś, mów coś. Halo, halo, halo.
Sorry, skupiłem się trochę.
Halo. Nie ma skupiania się na zabijaniu.
Wariat, mały, ale wariat. Mały, ale wariat. Mały, ale...
O, nigdy nie rozumiem tego. Nie, proszę, Ja nie mogę.
Ale macie już do końca free.
Coś mówi.
Tak myślałem.
Widzowie.
My się chyba pogniewamy na tego Smolaxa.
Nie. Teraz tak. To teraz jakoś tak nie słyszę dźwięku Smolaxa. Ciekawe dlaczego.
Polecam kanał Smolax. Bardzo kozak kanał.
No polecam, polecam.
Najlepszy na świecie.
Tam odcinki są ze mną.
Instagram Smolax.
No. A ja wiem, że pewnie ta Karoletta ogląda. Bo tam zawsze pisze komentarz, że ogląda, więc... Cześć Karoletta. Ha, widzisz?
Mały, ale wariat.
Dobra, lecimy dalej. Ostatnia ręka.
Ile zdobyłem punktów?
Ja chyba 100 coś. Czekaj.
Ja 108.
116. Ja 116.
Coś jeszcze chcesz porównać? No, no.
Trap Activator?
Nie widziałem.
Activate?
Chyba 4000?
Ja właśnie nie wiem, kurde, nie wiem.
Nie spojrzałem.
Totalnie.
Łóżko jeszcze pościelić.
Nie, no goddammit.
Dobrze. Więcej arenek dla widzów. O ty. Tuloku jeden.
Co ty ode mnie chcesz?
No dlaczego tak szybko użyłeś?
Mały, ale wariat. Nie wiem tej pułapki to nie używać.
<laughs>
O, <laughs> ktoś się nabrał. Taki pojedynczy piksel, kurde.
Jak oni przeżyli?
Nie wiem, pojęcia.
Jest.
O, cheatował już. Cheatował.
Nie!
A nie. Ale tak dobrze ci szło. Tyfy to coś w ogóle robi?
No tego, że to mam później, zanim TNT wystartuje, nie? Jak to? Aha, tu usunąłeś ten. Ja miałem mindfucka.
A co ja zrobiłem? Ja w sumie nie ogarnąłem to, bo z tą nicią?
Pajęczynę.
A, to ja tego nie ogarnąłem totalnie, po prostu tak odupnąłem.
Ja tam wyskoczyłem i miałem takiego mindfucka.
Chłop co przeszedł to, bo pod tą się zrespił.
Uff, trzeci. Ile tam punkcików?
66, lipnie.
O, trzeba salwami zawijać. To już oczy.
No co się nie tepam do tych.
Jezu, przez chwilę włączyłem nową rękę, ale nie załapało. A nie, bo klikałem lewy, dobra, nieważne.
<laughs>
Na lewy też działa w sumie. Miałem update'a Discorda. Halo, Dropsik?
Halo, halo?
Czemu się nic nie odzywasz? No, no.
Skupiłem się strasznie na tym, żeby...
No i cały fragment do wywalenia.
Dlaczego sobie fragment wylałem? Nie, dlaczego? Ty cały czas coś gadasz.
No bo była cisza. Ja nie mówiłem nic totalnie. Dlatego się zorientowałem, że ty nic nie mówisz.
Tak? A. Ale lipa.
<coughs>
Gdzie jestem złym youtuberem, widzowie?
Nie no, takie fragmenty się zdarzają. Jak ja bym wam powiedział, ile z ostatniego odcinka z Lucky Blocków wyciąłem, to byście się zdziwili.
Dobra, ostatni ranik, bo brakuje mi 60 punktów. Więc będziemy mieli 80 tysięcy. O nie, źle zużyłem tego.
Ej, a ktoś myślał nad tym kiedyś, żeby dawać widzom jakby, żeby jako opcja wspierania na przykład ta najdroższa, nie? Za 4 dychy.
Dziano.
Żeby dawać im dostęp do surowych materiałów?
Nie wiem. Nie mam pojęcia.
Jak to zrobił?
Co zrobił?
Może on się w ogóle nie odbił na tym streamie.
Halo?
Halo, halo? No.
A, bo ktoś wyszedł z TeamSpeaka.
Ja włączyłem dźwięki.
No ale myślałem, że ty wyszedłeś i miałem takie, he?
Hi?
No i przez to, że umarłem, teraz jestem w tyle bardzo.
Chyba Vivi wyszła. Tak się przynajmniej zdaje. Juuu. Petgon.
Lol, to ja to przed chwilą przeciąłem. Dawaj, biegniemy, Smolax. I tak już rekordu nie będzie. Rekord mija za 3 sekundy.
Spokojnie, też nie będzie.
No i rekord poszedł się walić. A, czwarty.
Piąty. Ale dużo punktów, 157. Łoci ciul.
Aż tyle?
Tak, chodź do tego.
Wbiłeś 80 koła?
No.
Okej.
80 tysięcy w portfelu. Więc dzięki wszystkim za oglądanie. Nie zapomnijcie zostawić suba, łapeczkę w górę, wbijajcie do Smolaxa na kanał. I co jeszcze? Zapraszam do wspierania kanału. I to tyle. Dziękuję jeszcze raz, Bartuś, że wystąpiłeś o tej godzinie nawet.
Jaki Smolax?
Trzymaj. No, Smolax. Napiszcie, czy chcecie, żebym mówił do Bartka Bartek, czy do Bartka Smolax. O. Dobrze, trzymajcie się i pa pa!
Pa!